Halo, halo, cześć, siemano, witajcie, z tej strony MafiaSolec i bardzo serdecznie witam was w kolejnym odcineczku ze Stumble Guysa. A dzisiaj fajnie, bo jesteśmy już w trójeczkę, jest ze mną oczywiście Adaś.
Witam serdecznie.
I jak widzicie, jest z nami też Bronuś.
Siemano!
Tego się boję, bo Bronuś tu naprawdę dobrze sobie radzi, więc fajnie, że ktoś nowy do nas tutaj dołączył.
Pewnie on tam ma czterdziesty ósmy level.
Myślałem, że więcej ta gra się tak, że ta gra się więcej nie pojawi, a tu proszę bardzo, e, pięknie się tak stało, że ta gierka się jeszcze raz pojawiła i dzisiaj prawdopodobnie będziecie mieli dwa odcineczki znów, bo chyba farming żaden do mnie nie wychodzi.
Że inne mapy będziemy dostawać w końcu.
Trochę się pogmatwało przez ten poniedziałek, przez to wszystko i to tak ciężko.
Oj, nie.
Eee, czekaj, Fall Guysie to tam były jakieś różne rzeczy, tu tylko obchodzi nas spacja i bieganie chyba, nie? Tak, tak było, więc...
Dobra, gramy z, gramy z ludźmi jak coś, nie? Nie są to boty, także będzie wesoło.
Także gitara się ma.
Czyli przegramy.
No bo przeważnie jak się gra we dwóch w grupie, to nie wiem czemu załącza boty, a jak się gra w, w, we więcej osób, to załącza już normalnie ludzi, nie?
No i właśnie się spociłem w tym momencie.
Także jest ciekawie.
No, tu będzie ciekawie wtedy.
Nie, ta gierka jest, powiem wam, naprawdę mega wciągająca. Ja czasami wieczorami jak z młodym siądę, to nie ma końca, nie?
Dobra, w miarę mi się udało.
W ogóle na live'y, a wygraliście już na live'ach w tą gierę, czy nie?
Tak, tak, tak. No z widzami jest mega jednak, więc.
No, zajebiście.
Dobra.
Kurwy, czaczek.
Dobra, będę drugi.
Dacie radę? Ja już doszedłem też.
Trzeci, dobra.
Ja jestem. A, dobra, jestem.
No tak myślałem, że Bronek tak z przodu zapierdziela, nie? Bo kurna dziad, chłop tu pograne ma trochę.
Ja, czekaj, powiem wam ile mam godzin.
Eee...
dwadzieścia pięć godzin w tą grę.
O kurde, to ładnie. Ja ogólnie jak ta gra kiedyś wyszła, pamiętam, każdy streamował to. Każdy się tym jarał.
No, bo to, słuchajcie, były takie dwa tygodnie na YouTubie, kiedy ta gra była, jak się weszło na kartę na czasie, to był sam Stumble Guys, nie?
No.
Takie dwa tygodnie były. No teraz już trochę, trochę mniej jest popularna.
Dlatego powiem wam szczerze, że naprawdę mi się mega to podoba, ale gościu tu długo czekał. Koniec rundy, gitara szesnaście, czterdzieści osiem. Ja powiem wam, zagraliśmy u Adasia jeden odcinek z Fall Guysa i kurde, nie wiem, to jest prostsze mi się wydaje niż, yy, niż Fall Guys.
Ja w Fall Guys nie grałem nigdy, nigdy, nigdy nie grałem.
Fall Guys ma na pewno masz dużo eliminacji więcej, nie? Grasz więcej ludzi i nie ma tak, że masz tylko trzy rundy, tylko masz ze sześć rund chyba albo siedem, żeby dojść do finału.
Tak, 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 tak.
Także...
No, no i o wiele, wiele ciężej też jest.
No i tam masz jakieś łapanie, masz na przykład gonienie pingwinków, takie wiesz, inne rzeczy, nie?
Dobra, tu się, tu się musicie śpieszyć, bo y, bardzo szybka mapa jest, nie? A tylko osiem osób.
No i to jest ósemka.
Tylko osiem osób, więc trzeba szybko. O Jezu, a strzała dostałem z młota.
Ja też.
Ej, jakim cudem poczekałem i dostałem też strzała.
Ej, wpadłem pod mapę! Dobra, to ja nie przejdę chyba.
A to nieraz tak miałem też.
Chyba nie dam rady. Bo kula mnie walnęła i wpadłem pod mapę, nie?
O kurde!
Dobra, już.
Mnie też kula wydupiła.
Dobra, już widzę, że jest osiem, osiem osób przede mną przynajmniej, więc...
O Jezu, teraz, o Jezus, o Jezus, co się dzieje tu, kurwa, o teraz, panie Stasiu.
O, jestem przed Bolkiem.
Dobra, dam radę. Ja przejdę.
Ja nie wiem, jakim cudem się tutaj przedarłem.
Cztery, piąty, piąty jestem.
Aha, serio? Czemu mnie pod mapę?
Bolek, przejdziesz?
Chyba ta.
Może przejdziesz? Ostatni jesteś. Adam nie przeszedł.
Nie, no bo mi to ja dostałem strzała z kuli na samym
Ja też dostałem.
Ale ja się tam zablokowałem!
Wpadłeś, wpadłeś pod mapę, czy nie, Adam?
Tak, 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 tak,
Ja pod
Ja też wpadłem.
tak.
mapę nie, ale ja się
To, to tak chyba działa.
Bo inaczej, gdybym nie dostał kuli, to pewnie tego, Bolka by nie było.
zablokowałem z tym. I czyżby odkurza- te odkurzacze takie jakby? Yy, yy, rumba, odkurzacze rumba będą nas wypychać?
Nie wiem.
O, przeleciała już mapka, cofa się.
Robodromba?
O, lawa,
Nie, co innego.
Jest coś nowego!
lawa. Zajebiście.
Wow, wreszcie, wreszcie coś nowego. Ja pierdzielę.
Mega mapa.
Nie grałem jeszcze, więc mam przekichane, ale cieszę się, cieszę się, że jestem w tym finale, więc...
No finał, finał ciekawy, idę sobie zobaczyć. Yy, na kogo wy tu patrzeć? Na tego, co
O jest, dobra.
O Jezu, strzała dostałem.
do lawy? Nie, idę zobaczyć.
Strzała dostałem z kuli lawy, nie?
Idę zobaczyć, co szefo robi nasz. Patrz, szefo to idzie po zwycięstwo. Ale, a nie, kurna ten.
Aj, nie patrzę za szybko.
Nokia przed nim, a
Dobra, ostatni będę.
Nie! Kurde, za szybko.
cztery. Tak to działa, że ono się napełnia.
Ja, na pewno się co chwilę, tu trzeba uważać.
U, stój.
<gasps> Aha, no dobra, to ja nie ogarnąłem tego.
No, to jest, to, że grasz pierwszy raz, no to wiesz, to ciężko, nie? Czy ktoś jest przede mną w ogóle?
Nie, jesteś pierwszy, Monta. W tym momencie jesteś pierwszy.
Ło! Wreszcie. Wreszcie przeszliśmy tu.
Kubaniec.
Ja pierdzielę, zapełnia się.
Dawaj, dawaj.
Ajajaj, blisko. Dobra.
Kurde! Zrypałem!
A i player? No i wygrał, dobra, przegrałeś. A nie,
Dobra, wygrał. Kurde, zrypałem to!
Dobra, dobra, ja już tu nic nie zrobię. Pierwszy raz ciężka, ogólnie wreszcie jakaś inna mapa, której my jeszcze nigdy nie graliśmy, więc ja jestem naprawdę siny, yy,
Ale miałem szansę to wygrać, nie? Miałem
no.
że coś padło.
szansę wygrać.
No.
Zrypałem, bo za szybko mi szły te yy, kamienie.
Ale spoko, jeżeli w trójkę się wchodzi i są gracze, to chociaż to lepiej wygląda, bo jak my z Adasiem sobie graliśmy, to naprawdę momentami się tego nie dało oglądać. Eee, a tak to spoko, dobra, ponowne łączenie. Eee, czy Bronka nam połączy, czy nie?
Tak, jestem, jestem.
Tak jest, dobra, gramy dalej, na koniec sobie najwyżej wyjdę i zobaczymy, co tam mi się uda polosować, bo jakieś darmowe na pewno mam, coś w tym stylu, więc zawsze spoko, także jak będzie miało coś się pojawić, to to będzie raczej u nas właśnie Stumble Guys i to jest fajne, bo na live'ach też często z wami sobie pykaliśmy i powiem wam, że naprawdę mega kozacka gierka na live, więc muszę się po prostu tu trochę poduczyć. Nigdy nie myślałem, że taką gierkę w ogóle pójdzie do mnie na kanał, a to proszę
O Jezu, najgorsza mapa.
Aha, wiem, wiem co to jest.
bardzo, spoko.
Nie lubię tej mapy.
Ja też nie.
A zna, grałeś ją już?
Tak.
Ja już nie raz.
O, tutaj jest co, zgadywanie, no co? W sumie co, bok na pewno. O Jezus, tu zawsze było zielone. Ja zawsze czekam, aż oni po prostu
Ja chyba też.
Tak, tak, no, no, najlepiej.
pierwsi przejdą.
O, dwie obok siebie. Zaraz popchnę ko- Boże, ktoś kogoś popchnął.
Dobra, wpadłem, chłopie, <laughs> wpadłem, na dół mnie popchnął.
No nie pani, nikt się nie wepchnie.
No nikt nie chce, co nie? Dobra, wpychamy.
Nikt nie chce ryzykować, patrz jak cię pchają.
Chamie.
Tam je, idź, no idź, no idź, cwaniaku. Ja pierdzielę, o dobra, szybko. Przejdziecie? Jest, Adam jest, Bolek też,
Ja.
Jo,
dobra,
Jo jest.
jo, jo, jo.
przejdziecie. Gitara.
Dobra.
Ale, ale były przepychanki tu ostro, co nie?
Ja pierdolę.
Szło szóstkę, o chłopie, strażak sam jeszcze biegnie, biedny.
Ale było botów trochę.
Dobra, było, troszkę było, widać Stumble Guysów jest kilku.
Bo...
O, ale tutaj niektórzy nie dadzą rady, git, dobra.
Nadzieja dobiegła.
No, także dzisiaj macie Rocketa i macie Stumble Guysa, spoko.
No.
Takie zestawionko, lubicie Rocketa oglądać? Mam nadzieję, że uda się nagrać, bo jeszcze nie nagrywaliśmy go, bo czasami są takie dni, że nie siada, ostatnio nam trochę siadało, więc mam nadzieję, że i dzisiaj na nagrywce też to siądzie, nie? A nie mam żadnego farminga, więc nie będę chyba nic wam wymyślał. Jak dostaniecie takie dwie różne gierki, to myślę, że nie będziecie źli. Dobra.
Lecimy.
Lecimy dur. Tak, my w trójkę tutaj. Jeden za drugim. Ramię w ramię jak Spartanie.
Dobra, mamy to ładnie przeszłe.
Ja pierdzielę, skupienie.
O!
O nie! O, dobra, udało się.
Brawo ty.
Ja pierdzielę, ledwo.
O Jezus.
No ja niestety.
Ty spadłeś, Adaś, tam?
Tak, tam, tam.
Ja na farcie.
Turlałem się. Ale my jesteśmy w trójce na przodzie, więc i tak.
No, mi się wydaje, że teraz z botami nam chyba rzuciło.
Czy ty, Bronek, a tam przeczekałeś, czy co?
Tak, tak, tak.
Nie, wszedłem sobie.
A. Bo mówię, kurde, przecież ty byłeś przede mną trochę.
Ha, drugi. <laughs> Jo.
No, czekałem, czekałem na was.
O, stambelków jest trochę.
Najsik.
Ale tam lecą teraz.
Na nana biegnie, dobra, tam. Co tu się dzieje?
Równiutko.
A ta mapka spoko. Cały czas do góry trzeba się wspinać. I trzeba dobre decyzje podjąć.
Dobra, idą elegancko wszyscy. Ten nie przeskoczy.
Dobra. Wy kurwa tak samo ubrani, sina. Koniec rundy.
Najlepsza mapa, najlepsza mapa jest Block Dash, nie wiem czy graliście.
Tak, bo dosta to jest teraz na mundial tutaj chyba taka. Kurka.
Że co? Te, to co dostali? Jo, to są na Mundial teraz były te nowe skórki.
No, widzisz, że ja tam nie otwierałem, nic nie patrzyłem i...
O.
O, fajna mapa, Podwasz.
No, to jest to często. My najczęściej to graliśmy, nie? Najczęściej.
No to jest często na finał, na, często na finał jest.
Najczęściej. Dobra, zagram swoją taktyką i zobaczymy.
Jaką Bronek ma taktykę?
Ja nie mam taktyki.
O.
Ja czekam. No i się doczekałem.
Ej, nie, no już strzała dostałem, serio, wypadłem.
No nie gadaj.
Nie, no, przegrałem.
O dobra, już widzę. Gdzie się tutaj... Nie! Ja pier...
Wypadłeś?
Witaj, witaj w gronie. Wiedziałem, że się zapali, a on mnie popchnął i ten. I jeszcze dostałem strzała z tej lawy, co nie?
Bolek jak, jak mu piznął.
Bolek wygra pewnie, bo...
Tu jest dobra ta taktyka na stanie przy tym.
Nie jest to powiedziane. O, już czerwony na niego leciał.
No ja, ale wiesz, jak dobrze podskoczy, to czerwony odbije się od tego, co nie?
Ogólnie na ten hydrant idzie wskoczyć, nie? O Boże!
Oj, jednak nie.
Kurwa, o, panie Stasiu! I o, idzie skoczyć? Jak, jak to się da, no to wygrałeś już.
Jo, idzie jakoś skoczyć. Ale chłopie cię wyciągnęło, nie?
Kurde.
No właśnie to jest to, że delikatne pchnięcie i...
Ej, to ja coś z jedną babką tylko biłem, czy co?
Jeszcze z botem chyba. <laughs>
Ej, faktycznie, ty z botem chyba przegrałem, ale wstyd, co?
Ej, mordo, e, załóż ten, załóż nową grupę i zobaczymy, czy jak założysz nową grupę, czy wrzuci nas na graczy normalnie ze wszystkimi, dobra?
Już masz tytuł odcinka, przegrałem z botem.
Bo to czasami...
Dobra, poczekaj, to ja se wyjdę, tylko sobie jeszcze otworzę akurat, zobaczę, co ja tu mam.
Dobra, to ja wam podam, ja wam podam kod.
Za darmo, poczekaj.
No ja właśnie, bo yy, ty masz chyba większy level, to ciekawe, czy nam nie będzie też nowych, lepszych map
Mam otwieranie.
Nie wiem, to tak dziwnie działa, nie mam pojęcia, jak to działa.
dawało. Bo słyszałem, że to działa właśnie od y, levelu.
O! Zostań! Dobra, były żetony, żetonów nie potrzebujemy żadnej.
A czekaj, ja sobie też otworzę, bo ja mam też darmowe.
Wyposaż.
Ja otworzyłem.
Dobra, ja Gepetem jestem, także luz. Dobra, coś tu jeszcze są jakieś oferty za darmo.
Ja mam dziesięć klejnotów.
Okej, tu jest ten mundialowy. Spoko, tu mam sześćdziesiąt.
Dobrze.
Yy, rzadka skórka? Wiecie co? Spróbujmy. Jakiś błąd. Dobra, mniejsza z tym, że wychodzimy. Dobra, ee...
osiem sześć sześć
Poczekaj. Yy, osiem, sześć, sześć
zero trzy.
zero trzy.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
osiem sześć sześć zero trzy.
Nutka jak z sześćdziesięciu sekund. Tym, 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 tym.
Mhm.
Dobra.
Ażeby zagrał sześćdziesiąt sekund.
Bon appetit. Petit tous les gens. La baguetta dello sport. Będzie dzisiaj.
Beka. Dobra, ale jeszcze żaden z nas nie wygrał, a to kurde, tak nie może być na odcinku.
I am Gepetten. No, u nas się udawała zadania, jak pierwsze graliśmy, że raz u niego na odcinku ja wygrywałem, a Adaś u mnie na odcinku.
Mhm. Tak, żeśmy się wymieniali.
Także no, dzisiaj chociaż jeden, żeby wygrał, czyń, czyńmy tą powinność.
A i znowu to.
Fajna, ta mapa jest tak nieprzewidywalna, że spoko, że to jest.
Tak, bo nie dość, jak dostaniesz strzała, a tym bardziej na sam początek.
Ja lubię takie mapy.
Więc... O ja pierdzielę. No to witam w klubie dostania strzała.
<laughs>
Ja pierdzielę. O, Tanas gra z nami.
Ale by było.
Serio? Tylko że nazywa się Tantas.
To mała literówka.
Hm. Ja cię kręcę. Tantas mnie wyprzedza. E, Tantas, wróć.
Ale kula leciała, Bronek, na ciebie.
Dostałem strzała.
Dostałeś nią?
Ja. Dobra, przeszedłem.
Dobra, drugi wjechałem.
Ale Lisek biegnie. Adam gdzie jest?
Tu, z boku.
Czekaj.
A Tantas? Tantas też idzie.
Tantas też gdzieś tu chodzi.
Tantas jest, dobra. <laughs> Tanta. Uj, M S T, M S T dzisiaj w Stumble Guysie, nie?
Tantas.
Tantas.
Jo, czy Tanas, y, odcinek tego, tytuł odcinka. Czy Tanas gra z nami?
Ja.
<laughs>
Czemu Tanas zmienił nick? Na Tantas.
Ta, Tanas wygrał nie grając z nami. To już w ogóle był, byłby hit.
Czy Tantas wziął ślub, ślub z Pocahontas?
<laughs> A on tak wygląda chyba jak czarnoksiężnik.
Tak.
O, serio?
O, to to, ty, bo nie mogą być dwie mapy pod rząd, nie? To chciałbym tą przejść, bo na fin... Ej, tu będzie łatwiej przejść teraz, tylko się nie wyrąbać.
No tylko osiem osób odpada, no nie wyrąbcie się tego, nie?
Ej Boże, żeby tylko nie...
Bo tu jest, ta mapa jest też bardzo nieprzewidywalna, tu łatwo się wyrąbać.
No.
Ja zawsze biegałem dookoła linii do...
Ciekawe, jakbyśmy się zestakowali.
Nie, lepiej nie, bo się przyblokujemy i będzie.
Kurba, o panie Stasiu!
To wypadłeś? Nie.
Nie, blisko było. Boże, ktoś tam leci.
Ja często... Ja, <laughs> ja często biegam dookoła mapy i to w sumie też jest spoko, spoko taktyka.
No bo masz, wiesz, duży obręb do tego, co nie?
No, ja tam często gdzieś zostawałem przy środku.
Ale jeszcze tylko dwie osoby muszą odpaść.
O nie, ja będę.
Daj Boże, żeby to było jak najprędzej.
Dobra, jeden odpadł.
Nie!
Ta.
Boże?
Jezus.
O Jezu!
Uderzyłem w
Jest,
Dobra, uff,
główkę chyba.
przechodzisz, przechodzę, jestem, jestem.
przeszedłem. Boże, ledwo.
Dobra, mamy finał, jest inna mapa.
Uf, ja dostałem od siebie.
Na sto procent będzie inna mapa, bo nie mogą dać dwóch tych samych.
Dawać block dash.
Co?
On już
Block dash,
Do
znalazł,
najlepsza mapa.
burdażu.
co ty?
Do burdażu.
Blo...
No. Ja też tak słyszę. O Jezu.
O, ten jest też fajny, to jest też fajne.
O Boże, nie grałem tego!
Uważajcie na te kurczaki, bo te kurczaki wywalają.
Ja grałem.
Aha, ja nie grałem, więc luz. Dzisiaj fajny odcinek.
O Boże, spadłem od razu. <laughs> Nie wierzę.
Ja wiem czemu. <laughs> Chciałem tego sprinta przycisnąć.
Aha, tutaj. Kuźwa, to tu się skak...
Mordo, nie wskoczysz tu.
Jak nie? Nie wskoczę?
Boże, spadłem, serio.
Dobra, kul we mnie. Kurde, tak dobrze był.
Ciul.
Tak. Kurczak, chłopie, kura chce mnie znieść.
Dobra, wygram chyba.
Ej, ty. Zepchłeś mnie. Tanas. Uciekaj też.
Ale miałem, kurde, fajnie mi szło.
Ja spadłem.
Kurde, szkoda, ale fajna mapa, fajna wciul mapeczka była.
Grałeś?
Ja.
Jo.
Brawo, jest dobrze, jest chociaż jest wygrana, jest ktoś z naszego teamu, kto wygrał zarąbiście. Ja szkoda, bo miałem przewagę, myślałem, że tam bokiem można przejść te kury. Eee, dzień dobry, kury! Eee, I wtedy jakbym bokiem to przeszedł, to myślałem, że spoko.
A wiesz, to za każdym razem najgorzej pier pierwszy raz grać mapę, nie?
No, no, a teraz już ogarnąłem, spoko. Naprawdę spoko się grało, więc easy. Dobra, biegniemy na kolejną rundę i ostatnią zagrajmy sobie takie dwa króciutkie, fajne odcineczki dzisiaj. Także luźna guma. Jutro prawdopodobnie już na kanale będziecie mieli od zera, no bo to tak wyjdzie, więc spoko. Później jakieś od biedaka, Forest, o, damy radę. Ważne, że mamy jakieś gry zastępcze, które można sobie odpalić, a naprawdę polubiliście. Byłem w szoku, bo myślałem, że się to nie przyjmie, jak czasami większość takich gierek innych niż symulatory. A tu jest symulator uciekania, więc spoko. Dobra, szkoda, że trzeci raz zaczynamy tą mapą, ale myślę, że nie powinniśmy mieć problemów z nią.
Kurde, serio znowu ta mapa? <coughs> Masakra. O Jezu!
Aż dziwne, że...
Pierwszy raz pobiegłem prawą, żeby wam się ludzie nie nudziło też.
<laughs> Ja pobiegłem akurat lewą. I zmieniam na prawą, bo... Czekaj.
Ale, ale, o Jezu, ile ich biegnie tu wszystkich, ja pierdzielę. Adam prowadzi jakiś tabun.
No. Oni mnie chyba gonią w ogóle. Ale dostali szybkiego strzałka i ja też dostałem szybkiego strzałka.
Aha, dobra, też koło Adama.
Dobra, pierwszy.
Już jesteś?
Jo.
O, o Jezus.
O Boże, nie przejdę chyba. Widzisz, ile ich biegnie?
Gdzie ty jesteś?
Dobra, przeszedłem.
Ja też w ogóle wsk- Ja to...
Dobra, jesteś. Je o, Bronek żeś wskoczył!
Adam ledwo zdążył!
Ja to wskakiwałem już.
Któryś z was skoczył, któryś z was
Ja to
Ja...
skoczył jako osiemnasty.
wskakiwałem, co nie?
Na sto procent byłeś osiemnasty.
Bo widziałem, jaki jest tabun, to ja od razu dwa razy i my leć, Adaś leć.
Leć, Adaś, leć po worki.
<laughs> Ci mały szkielet.
Dobra.
O, proszę bardzo.
O, to było zarąbiste. Graliśmy z dwa razy na tym? To było spoko.
Jak raz.
Się wydaje, że dwa.
A to jest ta zjeżdżalnia, dobra. To uważajcie, bo to też jest ciężka mapa w sumie. Ja pier... dobra, strzała dostałem z wałka.
<laughs> Wiem, zauważyłem.
Nie przejdę.
Dobra.
I lecimy. Grand Prix to jest. O nie! No i spadłem.
Bolek, jesteś jeszcze?
Jo, pierwszy.
Bany.
Może mi się uda.
O, jak przeleciałem!
Ajajaj, nie, puść mnie, puść, puść maleńka. O Boże, ale dostałem w łeb.
Puść.
Serio, ja też.
O nie, w wiatr spadłem.
Nie, nie zjechałem dobrze.
Dobra, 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 dawaj. Dobra, ja też jestem.
Dobra, uff, uff, uff.
Adam, jesteś?
Tak.
Kurde, miałem mega przewagę, a ta końcówkę...
Ale fart, bo dostałem na końcu dwa strzały.
O.
Myślałem, że nie przejdę, a tu jednak udało się.
Szkoda, że nie była finałowa, byśmy sobie wygrali.
Ale dużo nadrobiłem tam na tych korbach.
Dobrze jest. Koniec rundy. Ważne, że znów jesteśmy całą trójką w finale, więc to jest spoko.
I to jeszcze licznie ustawieni.
A no jo, całe, całe M S T po prawej stronie.
Czyżbyśmy mieli trzech botów też jeszcze w finale, to już w ogóle...
Daj coś innego.
O nie, wy nie graliście.
Jestem dzisiaj zaskoczony. Jestem zaskoczony, jakie mapy, ile kurczaków.
O Jezus, ile tych kurczaków.
Dobra, ważne, że jest coś innego.
Jedymy.
Byliście, graliście już to?
Nie.
Nie.
Nie graliście? To to jest... Uważajcie, bo ciężko to przejść.
Padaj, kura. Aha, serio?
O Jezu, skliściło mnie.
O kurwa, nie wiem co... Nie wiem co robić, nie wiem co robić, stary. O Boże, tu trzeba kurwa uważać, bo z każdej strony to najeżdża.
No, a najgorsze jeszcze kury.
Dzień dobry, kury.
Nie z tej strony.
Niepotrzebnie, to za szybkie było. Po co mi to było? Dobra.
Padaj, kura. No nie wierzę.
<gasps> Spadłem!
Gościu cię...
No, przegram.
Nie zdążę! Nie! To był finał już!
Tak, no.
O!
My byliśmy Bolek w trójkę i wy poszliście pierwsi.
Kuźwa, ja żebym wiedział, że nie...
Czaisz to? Mordo, czaisz to, że stałem i czekałem na was i spadłem na dół?
<laughs> Cześć, też znów przegrałeś potem?
A, da, a dasz wiarę, nie? Że ja ta mapa, jak ją pokazywali na początku, to wyglądała, że jest mega długa i ja się skupiłem na tym, że na tym jeszcze uu, będzie kawał drogi i ja już jak raz spa- Ale jaja.
Ja ten widziałem, ja już widziałem, że tutaj jest koniec, ale, ale wy żeście skoczyli.
Żebym tym pierwszym razem nie spadł, to by był kwit, nie?
Szkoda.
Ja pierdzielę, szczerze, mamy dwadzieścia minut odcinka, nie wiem czy jeszcze raz.
Jedziemy jeszcze jednego.
Dobra, ostatni. Ostatni i, i kończymy. Kozak, kozak. Emocje jak na grzybach, jak na pierwszej komunii, ostatni raz się tak bawiłem, więc jest dobrze.
Proszę bardzo.
La Gazzetta dello Sport.
Grunt, że Bronek wygrał.
Biegnij tam, Geppetto.
Ciepet.
Dobra, zobaczmy. Jak mnie zaskoczy jeszcze dzisiaj ta gra, to będę w szoku, nie? Bo już szkoda, że meczu nie dało.
Dobra.
Bo może w końcu bym był z kimś w drużynie i bym wygrał mecz, bo zawsze przegrywałem.
A, no jo.
Zawsze ten mecz przegrywaliśmy.
Ja pierdzielę, ale dzisiaj się mapy powtarzają, nie?
U nas zawsze. Tak jest, mordo, nie przejmuj się. Nie, nie, co odwaliłem. Jeszcze nie przejdę tego.
Bronek bokiem, nie? Kubaniec wiedział kiedy.
No idealnie mi zawsze na to wychodzi, nie?
Ty zawsze jestem silny, no widać, że to masz ograne już, bo tak samo biegniemy jak za pierwszym razem. Ty pierwszy. Dobra, la baguette ten.
Aha.
Spoko, dobra, jest, nice. O, ja jestem silny, bo idealnie znowu miałeś to samo zrobiłeś, nie? Ja jestem w szoku, bo ja nie próbowałem.
Widzisz gdzieś Adama w tym tabunie?
Nie, ja jestem już na finiszu.
Raz w prawo wystarczy, że dasz, że Adam już jest trzeci.
Tu jest.
No, ja jestem na finiszu.
Tu jesteś.
No, to jest to, że ja zawsze w lewo daję, a to w prawo jak dasz, to daję twojego kumpela.
Ale jesteś zajebistym kucharzem, nie?
<laughs> Kuchmistrz.
Dzięki. Proszę. Pizzę. Już wydaję.
Pęga.
Dobra, chłopie, patrz co się tu dzieje.
Gra z nami.
Aha, ej, oni nie mogą się we...
Cały Albatros. Nie ma jeszcze.
A myślałem, że oni nie mogą się wepchnąć, że oni tak stanęli i następni nie mogą.
Nie no, wepchnęli.
Ej, jednego brakuje.
Ale nie, jeszcze jednego brakuje, no. Boże, biegnąć. Piroman, biegnij.
Kirhoman.
Szkielet, szkielet będzie pierwszy.
Nie.
Piroman. Jak kto skoczy?
Alabama.
Szkielet.
Szkielet, szkielet.
Szkielet. Bo Piroman to nie zamiast podskoczyć, to wieku i przegrał.
dziesięć na dziesięć. Pa, pa.
Pęga przed nami.
Stój. O.
O, jest Block Dash, moja ulubiona mapa.
Ja.
<laughs> Tak. Chyba każdy, każdy to mówi.
Szkoda, że nie na tego, nie na finał.
Graliście to?
Mm, tak, ale nie, ale nie z tymi kurczakami.
Tak, ale nie z tym. No.
Adam odpada. O, ledwo, ledwo.
Nie no, co ty, tata.
Ledwo.
Ale my zawsze mieliśmy klocki, a teraz nie mamy klocków.
Zaraz będą, zaraz będą klocki.
Dobra, gościa wyciągłem specjalnie, podrzuciłem go.
Ej, czemu cały czas są wałki?
Bo tu takiego wał, to, to jest wałkowane, żebyśmy finał wygrali.
Ej, serio, cały czas wałki daje.
No, ale są też wałek, że jak nie trafisz, to co się robi?
No, roluję.
Ja próbuję kogoś wypchnąć, nie?
Żebyś sam się nie wypchnął. O, są klocki.
O!
Bolka nie ma, nie wiem gdzie jest Bolek.
Jest pierwszy.
A, jest.
O nie, o nie!
O nie! O jest! Przeszedłem!
Jaki fart.
Zdążyłem!
Ej, ale was wszystkich zepchło chyba tam!
Tak, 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 tak. Dostaliśmy strzała tak, że...
<laughs> Bo ja ty, bo gdzie jest Bolek? Ja jestem pierwszy, patrzę, kogo nie ma i tak wydawało mi się, że wszystkich spycha to.
Ale fart. Fart, bo gdyby to nie było...
Daj coś nowego. No
Aha, no.
O jest.
kurde. Ej, spróbuję się zestakować na ten może.
Finał.
Nie, mówię ci, nie stakujcie się, bo to, to jest lipa, nie?
Ale nie, żeby wbić na ten, na górę.
A, to nie wiem, czy wejdziemy. Ej! Nie, dobra, się nie stakuję, bo mnie już wywaliło prawie.
Ej, jak ja bym na niego wskoczył?
Na pewno, zaraz cię wywali z mapy całej.
Dobra, to nie chcę sprawdzać. Mmm, sos pomidorowy. Wspaniale.
O Boże, Adam dostał strzała od czerwonego.
Nie, nie, nie. Ale jak się odbił czerwony i żółty na mnie.
Puść mnie. Odejdź.
A pierdziele musiał.
Cześć, Adaś.
Też.
<gasps> Nie!
Jezus.
Ja pier...
Nie?
Nie!
Jaki fart.
Nie, nie, jest! Wygrałem! Ugrałem to! Ugrałem to! Ugrałem to! Przecież już mi wypchło! I lawa, i ten.
O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezus.
Dobra.
Trzymaj się, Bolek.
Ale mnie odbiło.
<gasps> Czerwono się koło mnie zrespiła.
Dobra, ja już nie dałem rady, za szybko to było. Ej, mieliśmy trójkę finał, nie? Razem. Ja odpadłem szósty.
Spoko. Nie! No i dobra, Bronek wygrał.
No. Ej, mieliśmy trójkę finał razem.
Ja pierdzielę, no.
Kino. Brawo, Bronek.
Ale tutaj już, to już jest za szybko, naprawdę trzeba mieć też farta, żeby się tak dobrze.
Bronek ma dwieście pięćdziesiąt godzin, także spokojnie.
Dokładnie.
<laughs> Nie żartuję.
Trochę musi.
Bez jednego zera, bez jednego zera, mordo.
Bez jednego zera. Nie, no fajnie, kurde, cieszę się, że Bronek tu nas przybył, bo zajebista gierka, to szybkości do nagrania. Eee, szkoda, że nie ma tych częstotliwości map tych samych, że nam wybiera, nie? Że nie można sobie chociaż zaznaczyć kilku czy coś w tym stylu, ale i tak się dzisiaj cieszę, bo dostaliśmy nie dość, że kilka finałowych map, to jeszcze było kilka naprawdę fajnych, nowych innych. Także w tym odcinku to było na tyle, bardzo serdecznie wam dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny dzisiaj odcinek. Mam nadzieję, że po południu. Na razie strzała, trzymajcie się, cześć!
Cześć.
Na razie.